Siemaneczko widzowie, dajcie łapy i suba po więcej filmów na moim kanale. Dzisiaj kolejny film, widzicie, nagrywam ciągle o tej samej godzinie prawie. Nagrywam wam filmy do niedzieli, tak, do niedzieli nagrywam filmy, więc no. Zaczynam, jeszcze zrobię wam tu jedno cięcie, więc zaraz się widzimy. Już jestem. Sobie jeszcze wysypiemy tutaj ze zbiorniczka. Czekamy, czy damy radę. Pyk. Sobie podjedziemy. O, ciężko ma sobie tutaj na polowe włączymy biegi. O, i leci. To trzeba tak, widzowie, też zajeżdżać. Wiecie czemu? No bo normalnie się nie sypie. O, a teraz się sypie. O, widzicie, nie za dużo teraz tego było. Lecimy na gospodarstwo. Albo nie. Nie, dobra, nie będziemy sprzedawać tego. Lecimy na gospodarstwo i wysypiamy. W zimę będziemy sprzedawać pszenicę. Piątka. Da radę? No i szasówki leci. Oporowo całodobowo. Szkoda, że koguta nie ma. Może kiedyś przedni napęd dołożymy nawet. Ale to tam kiedyś, jak będziemy mieli większe, większe ciągniki. Teraz to będę jak miał plan kupić coś, no to już coś z przednim napędem może, nie wiem. Ale coś około 70 koni chciałbym. Nie, bo w tym to ile mamy koni, kurde. Zobaczymy teraz, widzowie, na szybko. Ustaw. Tutaj bez kabinki będzie, ale mamy 52 konie tylko. No to teraz to bym jak coś kupował, no to 70. Może jakiegoś Ursusa 4152, czy jakie tam były. Ale Ursusa na pewno. Nie będę szedł w te zagraniczne. Dobra, i wysypujemy. I leci. Też dla kurek pewnie trochę pójdzie. Trochę to podjedziemy też. A teraz to widzowie wcofałem bez cięcia. Niż wy... No dla was to niż wy... Jak to się nazywa? Niż wy wtorek. Tak. No.
A szybko leci ten film, już 3 minuty, widzowie. Kurde, i 6 sekund, prawie 10. Nie? Teraz pewnie każdy patrzy. No może i nie. Kurde, przepraszam. Przepraszam, widzowie. Przybekłem. Kurde, ciekawe ile będę musiał mu rzucić za wypożyczenie kombajnu. To można powiedzieć, że na cały dzień, bo to cały dzień kosztuje. Lecimy teraz na to pole. Sobie tylko jak tu zajechać. Kurde, tutaj. Dobra. Nie zajechałem tam. Kurde, tutaj zajedziemy. To nie moje jak coś, ale tutaj zajedziemy. Pyk. No, przejeżdżają. Przejeżdżają. No to jedziemy. Jeszcze po kombajn. Tutaj ile mamy? Jakie pole? Tutaj mamy 2 ara tylko. Kurde, to mało. A tutaj ile mamy? Pewnie z 1. Czy to większe? No nie, no tutaj to mamy 19. Kurde, bo tu terenu to tam zawsze powiększyć można. A to ten lasek to nasz? Chyba nasz. O, ja, nasz ten lasek, kurde. Ale nie będę wycinał, bo ładnie jest. Kurde, zaraz ten znak ominąć ten słup. Sobie odtąd zaczniemy. Kurde, troszkę źle wjechałem. Dobra, może być. Ale sypie. Fiu, czekajcie widzowie. Dobra, ja musiałem coś sprawdzić. Bo mnie nie było kilka sekund. Dobra, wysyłają coś. Mail mi coś wysyłają. Fakturki z Allegro, jak kupowałem coś. Przychodzą. Ale to po tygodniu. Dziwne, kurde, że po tygodniu mi faktura przychodzi.
Szybko to skosimy. Nie będziemy prasować dzisiaj. Dzisiaj taki krótszy odcinek zrobimy. Może. O! Widzowie, jeszcze chwilka, sekundka. Dobra, jestem widzowie. Kombajn jest już nasz wyremontowany, ale jeszcze koszę tym, bo mam na cały dzień. Pyk. Nic tam nie jedzie. Tam jedzie, ale raczej to prosto nie będzie. Prosto. Urgoś! Widzowie, takie dźwięki robią, jakieś dziwne dźwięki. O takie dźwięki kurde robią. Pięciolatki czy jakie to. Mam okno otwarte, bo gorąco jest, kurde. W Warszawie jest teraz 11 stopni. W Warszawie. Ja nie powiem, gdzie mieszkam, bo nie jestem debilem. Także powiem, że w Warszawie mieszkam, bo Warszawa jest duża, bardzo, więc mnie i tak nie znajdziecie. <laughs> Szkoda, że tamto jeszcze nie nasze, tamto. Fajnie by było. Kiedyś tam to może odkupimy. Czy w dzierżawę się weźmie nawet. Ostatnie pole. Ale tu widać, że trochę tej pszenicy będzie. Z 10 ton, nie, z 10 ton nie będzie, czekaj. Jak tam to 8 będzie z wszystkiego. No. Może jeszcze zdążę coś kupić na... Kurde, widzę, jeszcze sekundka. Dobra, musiałem sprawdzić coś. Musiałem sprawdzić, czy mamy dni w miesiącu. Mamy 3 dni w miesiącu, tylko ten pierwszy miesiąc zawsze się nie liczy jakby. To tak jakby jeszcze przed ustawieniami, czy jak to mówię. Tutaj sobie tak szybko pojedziemy, nikt tam nie jedzie, to suba. O, a tutaj też jak oglądacie Dziejusia, Janinę i Koliza, bo ja jestem fanem. No to tutaj to oni też Dziejuś miał starą, starą swoją chatę, a tam ma Janinę. Bozia, Bozia główka, jak to mówią. Ty, stąd też będzie zbiornik. No to z każdego pola zbiornik. No to dobrze. Tutaj może będzie więcej niż zbiornik.
Dobra. Dobra. No to dobrze, no to dobrze. Ej, ale ja mu prawie tu motogodzinę narobiłem. No to pewnie... No z tysiaka będę musiał mu pewnie dać, bo trochę zrobiłem tutaj, no 3 pola. No tam 2,5, bo tam jest to fajnie zrobiłem trochę. No to z tysiaka pewnie będę musiał wrzucić, kurde. Też tak. 10 minut filmu. Dzisiaj tak filmu będzie nie za dużo, nie za mało. Przy 30 może pomajstrujemy. Ale nie wiem. Ty, a ja mam widzowie auto? Bo teraz sobie nie mogę przypomnieć. Nie wiem, czy nie zostawiłem u tego gościa, co wypożyczałem tego. Kombajn. Dobra, lecimy wysypywać. Dobra, odpalamy. Tutaj sobie wyłączę chudy, bo nie lubię tych plusików mieć. Jakie mam w ogóle biegi? Sobie na szosówki damy. Bo my gdzie jesteśmy? O, komuś na buraki wjechałem, kurde. Kurde, no nie gadaj, no. Dobra, widzowie, robię cięcie, jak to naprawię znowu. Dobra, widzowie, tu się wszystko sypie. Tutaj sobie otworzymy maskę, można otworzyć. Jak to w ogóle to wygląda? No, ciągnik jak ciągnik. A piszczy? Nie zwracajcie na to uwagi, ale nigdy się nie przygląda tego. To jest jakby, kurde, brzydkie. Może w farmingu chyba 25 to naprawili, nie pamiętam. Ja nie gram w 25. Kurde, tu znak musimy przestawić, widzę. Czekaj, trzeba trochę stuknąć. O. Nie zgłaszajcie mnie na policję, że znak uderzyłem. I poszedł w krzaki. Tu by się przestawił tylko. O, tutaj będzie widzę. O. I tutaj będzie widzowie, kurde. Boże. Nie.
O, pyk. Kurde, tam się ruch blokuje. O, dobre tam. To chyba widzowie na jeden ten zrobię. No, na luzie. A może nie na luzie, nie wiem. Tutaj to może nie za bardzo. Ale nie, no na luzie. No to dobrze, ale dobrze, kurde, że tu ten. Dużo pola było. Na wozie źle, że mówię, cel w ogóle na tą serię to jest mieć ciągnik na przykład 200 koni. Chciałbym mieć taki ciągnik. Ale to marzenia, pewnie nie będzie. A gdzie to się to główienko wyłączy? Tutaj. Nie, to od rury, tutaj. Rurę stanęło właśnie. Tutaj szybko podjechać. No widzowie, jak zawsze źle podjechałem, to robię cięcie. Dobra widzowie, wszystko zrobione. I lecimy oddać kombajn. Kurde widzowie, dobrze, że filmu nie zastopowałem. Bo home nacisnąłem. Ja mam na ines zastopowanie filmu. Dobra, lecimy do tego kolegi oddać kombajn. I po sprawie ciekawe ile weźmie. Nie będę też u niego widzowie też nagrywał, bo on widzowie nie chce tam. No, to taki normalny film około będzie. Wrócimy jeszcze na gospodarstwo, to trochę będzie tego filmu. Z 20 minut może. To nieco to, co było we wtorek też. Czyli w ten dzień, co teraz nagrywam. To co nie było we wtorek. Bo we wtorek to mieliśmy 30 minut, więcej trochę nawet. To tutaj widzowie jakoś było. Kieruneczek. Świateł zapomniałem zapomnieć w ogóle. Kurde. Włączymy kieruneczek, kieruneczek. Klik. O, jest auto. Ja się tak zastanawiałem, gdzie jest kurde auto. I zapomniałem, że widzowie mamy auto tu na tej serii, bo długo nie było też.
Dobra, tu mu tak postawimy. I lecę, widzowie, tam do jego, do chałupy. Widzimy się jak już po rozliczeniu. Dobra, widzowie, już widać tysiaka przelany mu jest. No i tysiaka, kurde, dałem. No i bierzemy BMK i wracamy. Fajna ta BMK jest, kurde. Zbierałem na nią trochę, bo też w remont poszło jej troszkę pieniążków. A po dołach, widzowie, pojedziemy. Zobaczymy, jak się będzie zachowywać. Ale tak szybko pojedziemy po dołach. O, pyk. Kurde, no to jest moc. I wyskok! O Boże! Ty no! Komuś w soję się wwaliłem. Dobra, wyjeżdżamy stąd. Bo komuś w soję się wwaliłem. Dobra, jedziemy na gospodarstwo. Jeszcze po ciągnik będzie trzeba skoczyć. Dobra, kierunek. W BMC się nie klika kierunków, ale ja lubię tak w ogóle klikać kieruneczki. Kurde! Widzowie, ja nie umiem jeździć, zaszarpie mi to. To auto. No dobra, niech tu stoi. Światło włączymy tylko. No. Lecimy po furę. Ile będzie? No będzie z 20 minut odcinka. No. Wczoraj mieliście, widzowie, też gospodarze na roli, czy tam gospodarz na roli się to nazywało. Już zapomniałem trochę. Gospodarz na roli. Dobra, widzowie, jedziemy. Dobra, będę na sobotę nagrywał też film. Boże! Myślałem, że już mu wyjadę. I będzie po 60. I 60 do kasacji. No, ładna ta 60, to bym nie chciał jej zniszczyć. Tylko obrysowana jak w siedmiu boleści. No. Tutaj może, tutaj się zatrudnię, kurde, do pracy. U fachowców. Kieruneczek. W ogóle jeszcze działają tu kierunki w tym ciągniku. To ja się dziwię. No kurde. Boże. No idź, panie, idź. Wpycha się tylko. Nie mógł poczekać. Widzi, że większa maszyna wjeżdża, to się ma pierwszeństwo.
Jeszcze ja mam pierwszeństwo. No. Kurde, ej, no trochę tej pszeniczki będzie. Też dla kurek trzeba coś zostawić. Ale wam też, widzowie, zaraz pokażę ten nasz fachr. Pomalowałem, miałem tu farbę, widzowie, była jakaś. To ją bo tu była farba zaschnięta, ale cała. To naprawiłem tą farbę, bo ja umiem to naprawiać. To naprawiłem i pomalowałem. I też czerwona była. Nie wiem, czy ten fachr nie był kiedyś malowany i nie wiem, czy to nie była farba od tego fachra. I nie wiem, czy też to nie oryginał, wiecie? Dobra, pyk. Ile tutaj pszeniczki mamy? Ej, no dobra, trochę jest tej pszenicy. To dla kurek będzie, widzowie, może kurki kupimy jeszcze. A ja mam tu w ogóle kury? Nie, widzowie, ja myślałem, że ja tu kury mam. Będzie tu trzeba jakieś kury to kupić i kury będzie trzeba mieć. Ja lubię kurki. Kurde, myślałem, że tutaj zaparkuję tą przyczepę. Dobra, tutaj damy o tak. Pyk. O. Jak ja nienawidzę, widzowie, cofać. Ja, widzowie, teraz jednak do niedzieli nagrywam filmy, no bo w poniedziałek będę nagrywał filmy na cały tydzień też. Dobra, gasimy rupiecia. Nie, żartuję. To nie rupiec, to maszyna. I widzowie, za 3, 2, 1, wsiu. To jest nasz fachr. Wyrestaurowany. Zrobiony, wszystko jest dobrze, akumulator trochę rozładowany, a to się naładuje tam kiedyś, wyjdziemy, odpalimy, pali, pali. No. Dobra, nie będę jechał zbyt szybko, to trzeba rozgrzać, widzowie. Gdzie to jest tłumik? Tutaj. To się rozgrzewa. Gaz wciśnięty to się rozgrzewa. Dobra, jedziemy. Tylko wyłączę to P. No. A kogut tu działa? O, działa! Nie wiedziałem, że działa. Ja go naprawiałem, ale nie wiedziałem, że działa akurat. Dobra. Pyk. Gasimy. Nie będziemy zamykać, bo ja lubię, jak tak jest otwarte. Bo tu będzie trzeba ten przyciąć, no bo już tu wchodzi w garaż. No. Widzowie, no to co? To na koniec w tym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się spodobał, więc... No i też nara. Kurde, gdzie? Jak tu się wyłączało? A tak, dobra, widzowie, nara.